Witajcie w Holokronie. Dzisiaj dla odmiany zajrzymy do niekanonicznej historii w ramach nowego kanonu, czyli historia o Roninie. Kim był, skąd przybył i jakie były jego losy? Jeżeli nie czytaliście książki, to uwaga na spoilery. Zapraszam. Wpierw nieco backgroundu fabularnego. Przed zjednoczeniem Imperium rycerze Jedi służyli różnym, stale walczącym feudalnym panom. Sithowie powstali jako odłamowa frakcja klanów Jedi, pragnąca samostanowienia i zakończenia ciągłych wojen nękających galaktykę. Osoba, która stała się Roninem, była kiedyś mrocznym lordem Sithów, który zainicjował i przewodził buntowi Sithów przeciwko stanowi feudalizmu w galaktyce. Wraz z wiedźmą Sithów przyszły Ronin przewodził zbuntowanej frakcji. Wiedźma wskrzeszała ciała zmarłych, zanim zdążyli dołączyć do mocy, aby stworzyć demony Sithów, które nadal walczyły po ich stronie. Jako mroczny lord opracował pomocniczą technologię mieczy świetlnych, która rozszerzyła ich możliwości, a plany jego projektów zostały rozesłane wśród komórek Sithów. Po tym jak młoda wojowniczka Kouru zbudowała swój miecz świetlny, otrzymała plany Mrocznego Lorda dotyczące konstrukcji tak zwanego parasola świetlnego, którego potem używała w walce. Mroczny Lord i wiedźma Sithów byli w sobie zakochani i poczęli córkę, której ojciec nigdy nie poznał. Podczas wielkiego zgromadzenia na Reizu Mroczny Lord spojrzał w boskie lustro Kyber w świątyni Shinsui i ujrzał wizję okropności wojny. Rozczarował się buntem, któremu przewodził, i skierował swój miecz świetlny przeciwko Sithom, którzy za nim podążali. Bunt Sithów dobiegł końca po zmianie zdania wśród Roninów. W kulminacyjnym momencie buntu Imperium zostało ponownie zjednoczone przez sojusze pomiędzy rywalizującymi ze sobą panami feudalnymi, a Jedi stali się najwierniejszymi sługami Imperatora. Sithów zostało w galaktyce niewielu, gdyż byli ścigani przez rycerzy Jedi i agentów Imperium, a także przez samego Ronina. Dwie dekady po buncie Sithów Ronin przemierzał terytoria zewnętrznych rubieży ze swoim towarzyszem robotem B pięć pięć sześć. Pewnego razu jeden z lordów wystrzelił pocisk z blastera w Ronina i chociaż ten zrobił unik, pocisk uderzył go w lewą stronę twarzy, pozostawiając jego szczękę zniekształconą i pokrytą bliznami. Od tego czasu Ronin nosił metalową protezę, która podtrzymywała jego szczękę od ucha do ucha. Zaczął go również nachodzić tajemniczy głos, szepczący w jego umyśle, namawiający go do różnych niebezpieczeństw. Za swoją życiową misję postawił sobie polowanie na innych Sithów i zbieranie ich kryształów Kyber, aby zapobiec wyrządzeniu przez nich dalszych szkód. W końcu duet przybył na planetę Genbara, gdzie zatrzymał się w herbaciarni na obrzeżach wioski. Ronin naprawił droida sklepikarza w zamian za jedzenie i herbatę, kiedy gang bandytów zaatakował wioskę. Bandyci Kouru otoczyli mieszkańców wioski w centralnej części, gdy grupa łowców nagród wynajęta do ochrony wioski przeprowadziła kontratak. Mieszkańcy zaczęli odwracać losy bitwy, gdy wyłoniła się Kouru. Dalszy pojedynek między tą dwójką znacie z animacji Wizję, z jednego z najlepszych odcinków tej serii, czyli Duel. Na tym jednak nie kończy się historia Ronina, jak i Kouru, która przeżyła spotkanie z Roninem, a właściwie to została wskrzeszona. Ronin następnie poznaje pewnego zamaskowanego wędrowca grającego na flecie, który wciąga go w dalsze przygody, w której ważną rolę odgrywać będzie między innymi Mirahi, będąca córką Ronina i wiedźmy, która wskrzesiła Kouru jako demona. Słów parę o samym bohaterze. Choć przez dziesięciolecia po buncie nie był już w tak doskonałej kondycji zdrowotnej, Ronin był zdolnym wojownikiem w walce na miecze świetlne i biegły w posługiwaniu się mocą. W czasie pojedynku z Kouru na Genbarze Ronin wierzył, że jego wrażliwość na moc osłabła z powodu braku praktyki. Ronin był również wykwalifikowanym mechanikiem, a moc wzmocniła jego zainteresowanie działaniem systemów elektronicznych i mechanicznych, w tym droidów i pojazdów. Jego geniusz mechaniczny uczynił go utalentowanym w projektowaniu pomocniczych mieczy świetlnych dla Sithów. Po buncie Sithów Ronin używał protezy szczęki z powodu wcześniejszego urazu blasterowego, a później respiratora po pojedynku z Hanrajem, który spowodował osłabienie jego płuc. Ronin nosił ze sobą dwa miecze świetlne, z których jeden miał elegancką rękojeść i był schowany w pochwie zbudowanej z rękojeści innych mieczy świetlnych, drugi zaś był pomocniczą pochwą, która miała bardziej prymitywny wygląd. Publicznie używał poprzedniego miecza świetlnego, podczas gdy drugi był zapasowy. Nosił także blaster, który uprzednio zranił go w szczękę. Kulisy. Ronin pojawił się po raz pierwszy we wspomnianym odcinku Duel w serialu Visions i tak spodobał się widzom, że dostał swoją solową książkę autorstwa Emmy Miko Candon pod tytułem Ronin. Recenzję tej książki znajdziecie u mnie na kanale, ale uprzedzam, że choć sama postać i świat wykreowany w serialu jest bardzo ciekawy i oryginalny, przy okazji czerpiący garściami z korzeni Gwiezdnych Wojen, tak sama książka jest naprawdę bardzo, ale to bardzo słaba, przynajmniej według mnie. Ale przekonajcie się sami. Dzięki wielkie za oglądanie i oczywiście uszanowanie dla moich patronów oraz archiwistów. Jeżeli chcecie wspierać Holocron, możecie robić to na Patronite, na YouTubie albo bezpośrednio na Tipply. Za każde wsparcie bardzo dziękuję i niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.